Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj zapraszam na czwarty odcinek z serii Podstawy garderoby. Jak widzicie, podstawy letniej garderoby. Były już podstawy jesiennej, zimowej, wiosennej. Teraz czas na lato i na już ostatni odcinek. W każdym razie zapraszam Was na film o tym, co ja lubię nosić latem. To są podstawy mojej garderoby. To jest coś, w czym ja się czuję świetnie. To nie jest taka, wiecie, radzka radzi, tylko to jest bardziej opowiastka, co mi pasuje. I na przykład wiele z Was pewnie powiedziałoby, że Waszymi podstawami letniej garderoby są strój kąpielowy, sandały. A ja na przykład nie lubię chodzić w sandałach ani w klapkach, w ogóle prawie latem w nich nie chodzę. Tak samo w stroju kąpielowym chodzę tylko na plaży, a na plaży jestem dosyć rzadko, więc też do moich podstaw te rzeczy się nie zaliczają, ale zalicza się podstaw, że tak powiem, 5, o których w tej chwili już Wam powiem. Pierwsza z nich to jest taka duża grupa, bo to są ubrania. No i zacznę od tego, że ja nie lubię latem nosić obcisłych ubrań. Ja muszę mieć ubrania, które są luźne. Jeżeli są to sukienki, to ewentualnie góra dopasowana, ale nie obcisła, tylko po prostu dopasowana, dół luźny, fruwający, rozkloszowane kiecki, luźne materiały, luźne bluzki, luźne spodnie. Chociaż w takich spodniach typu palazzo luźnawych takich do końca nie chodzę, bo one nie są sprzyjające mojej sylwetce, ale w każdym razie nie lubię bardzo obcisłych rzeczy. Często widzę dziewczyny w takich obcisłych bluzkach na ramionczkach, które wyglądają notabene świetnie. Natomiast ja na przykład w czymś takim czuję się tak źle, jestem cała spocona, no po prostu nie mogę nosić tego typu fasonów latem. Druga sprawa jest taka, że ja lato na ogół spędzam w mieście. Ja uwielbiam, kocham lato w mieście, to jest moja ulubiona pora roku ogólnie w mieście. Jestem taką miejską, letnią dziewczyną i ja się dlatego też latem bardzo nie rozbieram. Ja wolę zabudowane fasony, nóg nie pokazuję, bo nie lubię, ale tutaj też góry, czasem odsłaniam ramiona, ale nie noszę wielkich dekoltów, nie jestem jakaś taka roznegliżowana, dlatego że będąc w mieście ja co chwilę zmieniam klimat. Raz jestem w domu, potem wychodzę, potem jestem w jakimś miejscu w restauracji, gdzie jest klimatyzacja, potem lecę do centrum handlowego, gdzie jest klimatyzacja, do jakichś innych miejsc i po prostu, żeby się nie przeziębić, żeby mnie gdzieś tam nie przewiało, żeby nagle nie było mi zimno, to ja na ogół wybieram fasony pozakrywane, bo wtedy jestem pewna, że się nie przeziębię, będzie mi ok, ale wybieram takie tkaniny, żeby mi również w upale nie było za gorąco. Także to są takie dwie najważniejsze rzeczy. Ostatnio moim takim ulubionym zestawem, w którym często chodzę, to są jasne boyfriendy z Gapa, plus jakiś t-shirt, bluzka luźna, koszula luźna. I często mi piszecie, zwłaszcza pod tymi filmami z Londynu i z Paryża, że czy mi nie jest w nich gorąco, że Radzka jest 30 stopni, a ty w dżinsach, w boyfriendach. A słuchajcie, jeżeli to są dżinsy, które są luźne, czyli nigdzie mnie nie opinają, są wygodne przez to bardzo i w miarę przewiewne. Po drugie, są jasne, czyli nie przyciągają promieni słonecznych, tylko je odbijają, czyli się mi nie nagrzewają. A do tego wszystkiego są z dżinsu, a dżins to jest przecież bawełna. Mało kto wie, że przecież dżins jest jednym z najlepszych materiałów do noszenia na lato. Jasny dżins, że tak powiem, czyli jasny niebieski, białe dżinsy, to są świetne spodnie na lato.
to nie ma opcji, żebym ja się w nich zapociła. Jeans jest materiałem bawełnianym, jak już powiedziałam, czyli materiałem przewiewnym, wchłaniającym wodę, ma doskonałe właśnie właściwości higroskopijne, czyli właśnie wchłania wodę, wchłania tam to, co z nas paruje, że tak powiem, w upale. Także nie, ja się w moich boyfriendach nie gotuję, świetnie się w nich czuję, nawet w temperaturze około 30 stopniowej i Wam również polecam, jeżeli nie lubicie nosić shortów ani krótkich spodenek, wypróbowanie bardzo jasnych jeansów. Aha, tylko to muszą być jeansy takie, jakie ja mam, czyli z typowego jeansu, bez żadnych sztucznych domieszek, bez lajkry, nie takie rozciągliwe, bo one już wtedy nie będą tak fajnie oddychały, no bo będą miały sporo sztucznego materiału, natomiast taki prawdziwy jeans całkiem nieźle jasny, zwłaszcza sprawdza się przy wysokich temperaturach. Ale wracając do ubrań, w lato, jeżeli chodzi o bluzki, t-shirty, takie bardziej dopasowane, ale nie obcisłe, tylko dopasowane, to wybieram głównie cienką bawełnę. Ona się wtedy fajnie prasuje, fajnie nosi, dobrze pierze. Mam wiele bluzek, które mają już kilka lat, które właśnie wygrzebuję co sezon z szafy. Jeżeli chodzi o koszule luźne, które uwielbiam latem, to na ogół wybieram wiskozę. To jest materiał, który również często jest polecany na lato, ale również często dziewczyny mówią, że wiskoza jest sztuczna. Nie. Wiskoza jest wprawdzie materiałem uzyskiwanym sztucznie, natomiast jest on pozyskiwany jest ona pozyskiwana z naturalnych składników, dzięki czemu niby jest pozyskiwana sztucznie i niby jest sztucznym materiałem, ale zachowuje właściwości materiałów naturalnych. O tym mówiłam ostatnio, pokazywałam zresztą strój dnia z taką białą, moją ulubioną koszulą luźną z Mohito. Ona jest właśnie stuprocentowo z wiskozy i dzięki temu ona jest przewiewna, ma też właśnie wchłania wodę, jest właśnie higroskopijnie fajna. Jest również, wiskoza jest często taka lejąca się, miękka i jest też zimna w dotyku, to jest też przyjemne. Także ja na ogół na właśnie koszule takie luźne, bluzki luźnawe w lecie wybieram wiskozę. Wiskoza jest też o tyle fajna, że się łatwo prasuje, a spróbujcie, słuchajcie, wyprasować sobie koszulę stuprocentowo z bawełny. To jest po prostu koszmar. Ja też mam takie koszule w mojej szafie, między innymi takie z H&M-u z falbanami, z baskinką. Między innymi też koszule MM Shopowe, które są doskonałe na lato, no bo 100% bawełny jest świetnym też materiałem na lato, ale po prostu przy prasowaniu jest taki dramat, że ja potrafię tą koszulę jedną, tę koszulę prasować godzinę, a wiskoza raz pachciach szybciutko jest wyprasowana, przewiewna i jest git. Przy wiskozie ważne jest jeszcze to, żebyście zwróciły uwagę na delikatne traktowanie po praniu. Możecie normalnie wiskozę prać w pralce, ale ona traci swoje właściwości bardzo, kiedy jest mokra. I ja, słuchajcie, ponieważ ja mam taki nawyk, że jak ja wyjmuję coś z pralki, to ja często strzepuję sobie ubrania. I ja tak strzepując zrobiłam już dziurę w niejednej bluzce z wiskozy, takiej na szwach, bo po prostu tak sobie strzepnęłam zbyt mocno, energicznie, z werwą, jak to ja robię, że po prostu zrobiłam sobie na szwie dziurę. Także uważajcie z wiskozą przy stanie mokrym. Jeżeli chodzi o sukienki, to głównie mam bawełniane sukienki w miarę z cienkiej bawełny i jeszcze mam kilka rzeczy, właściwie kilka rzeczy. Bluzkę mam i koszulę lnianą. Len to jest też doskonały materiał na lato, natomiast mi nie odpowiada struktura. Dla mnie len jest taki zbyt sztywny w dotyku.
Mnie len wkurza na sobie, także generalnie w jakichś takich pojedynczych rzeczach go testuję. Na razie mam tego mało. No i jeżeli już jesteśmy w takich moich podstawach letniej garderoby, to nie może zabraknąć trzech moich ulubionych letnich sukienek. Wszystkie są stare, to znaczy relatywnie stare, bo mają po 2 i 5 lat, pochodzą z poprzednich lat. Ja ogólnie nie odczuwam totalnie potrzeby zakupu jakichkolwiek nowych letnich sukienek i nie zamierzam ich nawet kupować w tym sezonie, ani szukać. Pierwszą z sukienek jest ta, którą mam na sobie, czyli to jest sukienka rozkloszowana. Występowała już przynajmniej w 5-6 filmach, jak nie w większej ilości. To jest sukienka z motywem francuskim, wieża Eiffla. W ogóle żałowałam, że nie wzięłam jej do Paryża, bo to jest 100% bawełna, przewiewna i tak by mi się pięknie tam komponowała, ale dopiero jak byłam w Paryżu, to sobie o niej przypomniałam, że ją mam, bo jeszcze wtedy nie wyjmowałam moich takich typowo letnich rzeczy. W każdym razie uwielbiam ją, to jest, i ona ma ogólnie 5 lat i jest z River Island. Druga moja ulubiona sukienka, która jest lekko pognieciona, dlatego że ją niedawno wyjęłam z prania, bo ją już miałam na sobie. To jest sukienka z Promodu i mam ją w szafie 2 lata, to będzie jej trzeci sezon, to jest 100% bawełny, zawsze zakładam ją do jakichś tenisówek i śmigam sobie po mieście. Uwielbiam kolor czerwony, na lato jest świetny. A trzecia sukienka, której również to będzie teraz trzeci sezon, która również występowała w niejednym filmie. Zresztą tutaj ogólnie będą podlinkowane różne filmy. Po prawej chyba stronie waszej będzie takie coś jak i karty, tam jak sobie wejdziecie na filmie u góry, to tam będą różne filmy podlinkowane z tymi rzeczami, które tutaj pokazuję, bo to są takie moje trochę klasyki letnie. To jest sukienka, którą mi uszyła krawcowa według mojego projektu. To znaczy, no ja powiedziałam po prostu, co ja chcę, z tkaniny ikeowej i tę sukienkę mam w szafie już teraz będzie trzeci rok. Zakładam ją najchętniej do tenisówek, prezentuje się świetnie, nosi się doskonale. Taka moja podstawa letniej garderoby, po którą po prostu uwielbiam. Także to był numer 1. Druga podstawa mojej letniej garderoby będzie bardzo prozaiczna, ale bardzo ułatwia życie. Będzie to mianowicie cielisty stanik. Stanik cielisty, beżowy, dopasowany do naszej karnacji, najlepiej bez ozdób, najlepiej bez szwowy. Świetnie się sprawdzi pod wszelakie przeźroczyste, zwiewne bluzki, topy, takie, pod które nie założycie żadnego innego stanika, bo on będzie przebijać. To stanik cielisty załatwi sprawę i to jest naprawdę taka letnia, totalna podstawa. Nawet dzisiaj mam na sobie ten stanik. Właściwie powinna być teraz taka przebitka mnie w tym staniku, ale nie będzie. Musicie wierzyć na słowo, że go mam. W każdym razie polecam Wam serdecznie, jeżeli jeszcze nie macie takiego stanika, takiego biustonosza, to zainwestujcie koniecznie, bo Wam się ta inwestycja zwróci po prostu w szybkim komponowaniu letnich zestawów z przeźroczystych tkanin. Kolejna podstawa to będą okulary przeciwsłoneczne. Oczywiście bez okularów ja nie wychodzę z domu, nie wychodzę nigdzie totalnie. Moje ulubione okulary są w naszej wrocławskiej, właściwie już chyba podwrocławskiej w tej chwili marki Brylowe, noszę je chętnie. Też już od jakiegoś czasu noszę się z zamiarem kupienia sobie takich porządnych, bardzo designerskich okularów, ale tak świetnie mi się sprawdzają te brylowe, że nawet będąc właśnie gdzieś tam za granicą nie miałam potrzeby, żeby chodzić i szukać, nawet oglądać takich okularów, bo po co, skoro mam te, noszą mi się doskonale.
Serdecznie je polecam. Będzie również tutaj w kartach mój tutorial, film na temat, poradnik na temat dobierania okularów przeciwsłonecznych. Polecałam go również przy okazji podstaw wiosennej garderoby. Czwarta podstawa garderoby to będą oczywiście, dla mnie oczywiście, letnie, lekkie torebki. Ja w ogóle latem nie noszę skórzanych torebek, takich torebek zimowych, torebek, które są ciężkie, dużych. Nie chodzi nawet o kolor, bo mogą być jasne, ale o ile są skórzane i ciężkie, to ja po prostu w lato nie zdzierżę ich noszenia. Będą mi po prostu niewygodne, będą mnie bez sensu obciążać. I moje ulubione torebki letnie, jak już wiecie, oglądając mnie, to są Furla Candy. Pierwsza z nich, a właściwie mam w tym sezonie dwie. Jedna z zeszłego roku to jest Furla Candy Mini, pomarańczowa, bez paska. Kupiłam ją w ubiegłym roku jakoś wczesnym latem, myślę, że w okolicach czerwca. Będę ją nosić na pewno w tym roku, a w tym roku przed wyjazdem kupiłam sobie taką mikro, to jest Candy Mini Micro, już z R-ką, ona jest sprzedawana normalnie bez tej naklejki, ale jest sprzedawana z paskiem i idealnie mi się do właśnie miejskich wojaży i do noszenia latem sprawdza. Noszę ją generalnie teraz codziennie, prawie że codziennie, na zmianę z tukanem i z jeszcze jedną torebką, którą zaraz pokażę. To w ogóle te candy są dosyć pojemne. To jest też ważne, że one są, niby są takie malutkie, ale są naprawdę pojemne. Na przykład do tej mikro bez problemu wejdą chusteczki, telefon, portfel i nawet aparat tu wpychałam. Także są te torebki dość pojemne. Kolejna moja ulubiona letnia torebka to jest torebka, którą mam już rok. Kupiłam ją w ubiegłym roku na letniej wyprzedaży. Pokazywałam ją w ostatnim stroju dnia. To jest Red Valentino i to jest taka koszykowa, mała torebka, taka z ala koszyka, z bardzo ciekawym, zdobnym łańcuchem. Jest świetna, lekka, letnia. No ona jest, ponieważ jest bardzo, bardzo taka delikatna, misternie jest wykonana i jest z koszyka, to jest do noszenia tylko i wyłącznie, no, w miesiące letniej, to takie bez absolutnie żadnego deszczu, tylko w ładną pogodę, no ale jest też moją podstawą, bo po prostu ją od zeszłego lata uwielbiam i z chęcią będę ją nosić w tym roku. I ostatnia torebka moja ulubiona, a właściwie zaczyna pretendować do miana ulubionej, to jest tukan. To jest tukan z Goshiko, czyli shopper, ale w wersji letniej. Po prostu widzę, że ubrudziłam ją, muszę ją wyczyścić, ale ponieważ ona jest z takiego fajnego, śliskiego materiału, to bez problemu będzie się czyścić. Także letnia, lekka torebka to u mnie to jest po prostu totalny letni klasyk, podstawa. I ostatnia rzecz będzie to rzecz butowa, dlatego że będą to dwa rodzaje butów, które uwielbiam. Pierwszy z nich, właśnie ja nie chodzę latem, jak już powiedziałam wcześniej, ani w sandałach, ani w klapkach, to znaczy chodzę, ale bardzo, bardzo rzadko. Natomiast uwielbiam i ubóstwiam tenisówki, zwykłe, białe, klasyczne tenisówki. Od kiedy 2 lata temu jakoś tak trafiły do mojej szafy po obejrzeniu Dirty Dancing, tak chodzę w nich non-stop, piorę, kupuję co sezon, właściwie nie kupuję co sezon, tylko mam dwie pary. Jedną z zeszłego roku kupioną, jedną sprzed 2 lat. Sprzed 2 lat, dobrze mówię. Piorę je w pralce normalnie, nic się z nimi nie dzieje.
Podeszwa może odrobinę żółknie, ale to nie jest taka bardzo duża różnica kolorów. W każdym razie tak patrzę na dół, bo mam w tej chwili na sobie tenisówki właśnie białe. Uwielbiam je, ponieważ to jest taki materiał, powiedziałabym, bawełniano-lniany, to mi stopa się w nich nie poci, jest ok, jest mi wygodnie, mogę chodzić długie kilometry, nic mnie nie obciera, no po prostu uwielbiam latem tenisówki. I uwielbiam również latem od zeszłego roku espadryle. Mam espadryle z Kapala, takie właśnie też bawełniano-lniane z koronką, kupiłam je w ubiegłym roku. I ponieważ to były pierwsze moje espadryle, no to nie kupowałam żadnych następnych, tylko stwierdziłam, że je sobie przetestuję. Śmigałam w nich całe zeszłe lato. Mam również je teraz i śmigałam w nich również i w Paryżu, jak było tak 30 stopni. Chodzę w nich też bardzo często tutaj, uwielbiam je, z tym, że kurczę, trochę już mi się pobrudziły i dajcie znać, czy któraś z Was prała espadryle w pralce, ponieważ one mają słomianą podeszwę, to ja się ich boję wrzucić do pralki i boję się, że po prostu już po tym sezonie będę musiała je wyrzucić i kupić sobie nowe. No ale w sumie jeżeli śmigałam w nich dwa lata pod rząd, to i tak chyba nie jest źle jak na szmaciane buty. W każdym razie te espadryle trafiają na moją listę podstaw, bo bez nich sobie już w tej chwili lata nie wyobrażam. Jeżeli cokolwiek letniego będę jeszcze kupować do końca lata, bo tak naprawdę nie planuję, bo mam już po prostu bardzo dużo rzeczy i nie potrzebuję nic nowego, to może będą espadryle jeszcze jakieś takie bardziej może blink blink, bardziej coś takiego, żeby się świeciło, ale to nie jest konieczność. Jeżeli znajdę idealne, to kupię, jeżeli nie, to nie. W każdym razie espadryle trafiają na moją listę, a najlepsze, jeżeli chodzi o espadryle, to jest rudzielec, który się zarzekał, nie, on nie będzie nosił, bo espadryle są niemęskie, w ogóle nie. A potem jak go namówiłam, poszedł, kupił sobie dwie pary w H&M-ie na spróbowanie, chodził w nich całe lato, uwielbiał i już takie schodził po zeszłym roku, że po prostu musiał je wyrzucić i pierwsze co w czerwcu, jak tylko zaczęło robić się ciepło, pobiegł po dwie nowe pary. Także możecie spróbować swoich mężczyzn na espadryle namówić, chociaż jedną parę, może na wyprzedaży na przykład, a nuż widelec im się spodobają. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że może moje letnie podstawy garderoby wniosły do waszego modowego życia coś nowego. Napiszcie mi koniecznie, bez czego wy sobie waszej garderoby letniej nie wyobrażacie, bo zawsze pod tymi filmami jest bardzo dużo ciekawych komentarzy i ciekawa dyskusja, także czekam na wasze komentarze. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Już myślę nad jakąś nową, fajną serią, bo ta już się skończyła. <laughs> Tym odcinkiem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!